Hej mordki, witam ponownie na moim kanale, jestem Clau i jeśli jesteście pierwszy raz, to serdecznie zapraszam do subskrypcji, żeby być na bieżąco, a jeśli wróciliście, to hej, witam w ósmym dniu, nie, w dziewiątym, <laughs> witam w dziewiątym dniu naszego 30-dniowego wyzwania. Jeśli jesteś tu pierwszy raz przez przypadek, zastopuj ten filmik i kliknij tu, żeby dowiedzieć się, o co dokładnie chodzi. A jeśli już wiesz, dlaczego tu jesteś, to zapraszam dalej. I słuchajcie, pewnie myślicie, że macie déjà vu, bo w siódmym dniu też tak byłam. Zdradzę Wam sekret. Nagrywam po kilka wstępów naraz. I jeśli chodzi o dzisiejszy dzień, uważam, że jest to jedna z bardziej indywidualnych kategorii w tym zadaniu. Przynajmniej jeśli chodzi o tą część, gdzie pozbywamy się nadmiaru rzeczy. Żyjemy w czasach, w których książki, filmy i muzyka coraz bardziej są domeną elektroniczną, a coraz mniej tą domeną fizyczną. Wiem, że dużo osób przerzuciło się na e-booki, audiobooki, że dużo osób już nie kupuje płyt, tylko słucha ich na aplikacjach typu Spotify czy Apple Music, bądź po prostu ściąga je z internetu legalnie, bądź niestety nielegalnie. Że filmy raczej też już nie są ściągane, kupowane, tylko oglądane online. Natomiast ja jestem osobą, która nadal woli o wiele bardziej papierowe książki od e-booków. Bardzo lubię audiobooki, bo uważam, że to jest świetna rzecz, kiedy na przykład sprzątacie albo robicie coś i no nie macie czasu jednocześnie sprzątać, ale możecie sobie posłuchać jakiejś fajnej książki, czy nawet podcastu. To trochę nie jest to samo, ale tak. Natomiast ja preferuję książki fizyczne. Nie mówię, że kiedyś nie będę posiadała Kindla, natomiast jest coś, co w książkach fizycznych, papierowych bardzo poprawia mi nastrój. To jest rzecz, przy której ja się czuję bezpiecznie, która otula mnie takim kocykiem bezpieczności, że tak powiem. Ja od zawsze kochałam czytać. W ostatnich latach niestety czytam mniej, niż bym chciała, chociaż w tym roku nad tym pracuję. Natomiast tak, mam dużo książek, które czekają na przeczytanie, bo mam taki problem z książkami, że książki nie tracą daty przydatności. One leżą i czekają na swój czas, więc trudno mi się z książkami rozstać, szczególnie, że moim marzeniem od zawsze jest posiadanie kiedyś biblioteczki takiej z półkami od góry do dołu i z małą drabinką przesuwaną <laughs> po ścianie. I tak, książki to jest coś, czego nadmiar mi nie przeszkadza, bo jest to coś, co sprawia mi radość, jest to coś, czego ja używam i po prostu uważam, że jest to bardzo indywidualna kategoria, tak samo jak płyty. Ja lubię mieć płyty swoich ulubionych wykonawców, lubię ich wspierać w ten sposób, lubię je mieć fizycznie, nawet jeśli przez większość czasu słucham ich na Spotify, to czuję się dobrze z tym, że na przykład wsparłam mojego ulubionego artystę i kupiłam tą płytę i mam ją fizycznie. I po prostu Są różne typy ludzi. Niektórzy z Was w ogóle nie mają płyt, podejrzewam. Niektórzy z Was mają ogromną kolekcję i wszystko jest ok. To dlatego uważam, że to jest jedna z bardziej indywidualnych kategorii i do tego tutaj dzisiejszego filmiku, coś tutaj mi składniowo nie wyszło, do tego dzisiejszego filmiku trzeba podejść bardzo indywidualnie i bardzo patrzeć na to, co my lubimy, co dla nas jest ważne. Tutaj w tej kategorii, szczerze mówiąc, to był chyba jedyny dzień, w którym takich stricte sztywnych pytań, że tak powiem, nie miałam. Przy płytach po prostu patrzyłam na płytę, zastanawiałam się, czy ona sprawia mi radość, zastanawiałam się, czy jest to jeszcze coś, czego zamierzam w przyszłości słuchać. Jeśli tak nie było, to po prostu płyty wędrowały dalej. Jeśli chodzi o filmy, to też zapytałam się siebie, czy faktycznie będę sięgać po tą fizyczną kopię, jeśli mogę znaleźć ten sam film w internecie, i dlatego pozbyłam się bardzo dużo filmów, które nie sprawiają, jakby nie sprawia mi przyjemność to, że je mam. Nie są one dla mnie niezbędne do tego, żeby były w moim posiadaniu. Jeśli chodzi o książki, to podzieliłam je na kategorie przeczytanych i na kategorie nieprzeczytanych. Jeśli chodzi o książki przeczytane, to zadawałam sobie pytanie, czy ta książka zapadła mi w pamięć, czy jest to książka, którą chciałabym w przyszłości mieć w swojej biblioteczce, czy jest to książka, która coś wniosła do mojego życia i czy jest to książka, za którą będę tęsknić. Przeczytałam, oddałam dużo książek, które przeczytałam, a których totalnie nie pamiętałam. Gdybyście zapytali się mnie, co się w niej działo, to totalnie nie wiedziałabym, co wam powiedzieć, więc nie czułam potrzeby, żeby takie książki zatrzymywać. Natomiast oczywiście zatrzymałam bardzo dużą ilość książek, którą już przeczytałam, która jakoś na mnie wpłynęła, która mi się bardzo podobała i którą chciałabym po prostu mieć i na które lubię patrzeć. Jeśli chodzi o książki nieprzeczytane, to też oddałam całkiem sporą ilość. Ja kiedyś na wyprzedażach w sklepie The Works kupiłam sporo książek z takiej, może nie młodzieżówki, ale to były bardziej takie książki lekkie. Wzięłam się, żeby rozwijać swoje horyzonty i nie czytać tylko kryminałów i tego typu książek. I stwierdziłam sobie, nie, zacznę czytać też książki z innych kategorii. I właśnie w The Works była promocja, że książka była za 20 pensów, 10 pensów i ja sobie trochę tych książek nakupowałam. I w ogóle nie czułam potrzeby, żeby je czytać. Więc niestety zauważyłam, że takie po prostu książki nie są dla mnie i o wiele bardziej wolę poświęcać czas na kryminały. I dlatego to jest też fajny czas, żeby zobaczyć w tych książkach, które chcecie oddać, jakie książki nie są dla Was, jakie książki, chociaż chcielibyście czytać na przykład taki gatunek, albo chcielibyście czytać coś innego, to okazuje się, że nie ma po co, bo nie każdy musi, moim zdaniem, lubić wszystkie gatunki książek i nie każdy musi czytać wszystko. Ja nie uważam, że jeśli nie przeczytałam książki do teraz, to znaczy, że jej już nie przeczytam.
Bo tak nie jest. I znaczy wiem, że niektórzy tak mają, ja natomiast tak nie mam. Ja ostatnio na przykład przeczytałam książkę, bardzo mi się spodobała, którą kupiłam 2 lata temu. Ale ja po prostu niestety obecnie czytam dość mało książek i delektuję się tym czytaniem, nie czytam. Ja nie czytam najszybciej jak się da, żeby kończyć książkę za książką. Ja lubię sobie usiąść wieczorem z herbatą i książką i delektować się tym czytaniem. Lubię też czytać książki po angielsku, co zajmuje mi niestety trochę dłużej niż po polsku. Nawet jeśli wszystko rozumiem, to nie wiem, mam wrażenie, że mój mózg wolniej procesuje te informacje. Więc tak, po prostu to były te pytania i kwestie, które ja sobie poruszałam, że tak powiem, przy przeglądaniu i przy oddawaniu tych rzeczy. Dobry wieczór, słuchajcie. Więc jak widzieliście we wstępie, zajmiemy się dzisiaj tym regałem za mną, czyli książkami oraz płytami, które mam tam na parapecie. Może zaczniemy od kategorii, od której w ogóle chcę dzisiaj zacząć i mam tutaj mały koszyczek. I to są, słuchajcie, płyty. I my mamy 5 winyli, w sumie mówię my, ale tak naprawdę wszystkie winyle na razie są Abby. I tutaj są moje płyty. Poza dwoma płytami Taco, które są w pokoju i jedną płytą Tokio Hotel, która też jest w pokoju. I ja, słuchajcie, mam tych płyt, jak widzicie, nie za dużo. Nie pozbędę się zbyt dużej ilości, bo większość z nich chcę zatrzymać. Natomiast chcę przejrzeć i zobaczyć, czy czegoś mogę się pozbyć. Więc słuchajcie, to są wszystkie moje płyty. I teraz podzielę je może na dwie kubki i zacznę tutaj od tej. Oto mam tutaj The Fray, How to Save the Life i to jest jedna z płyt, która powędruje dalej. Tutaj mam Red Taylor Swift, którą kupiłam tylko i wyłącznie dla piosenki 22. Natomiast to też oddam. Tutaj mam Małpa Movie, którą dostałam od Jagu i to na pewno zostawię. Tutaj mam Tokio Hotel Zimmer 438.
I ogólnie zanim tutaj moi wszyscy kochani alieni mnie zabiją, tak, wiem, że to jest 483, ale mój język nie lubi się z wymawianiem liczb, także leave me alone. Przeglądam wszystkie płyty i na prawą stronę odkładam te, które zostawiałam, a na lewą stronę poza stolik rzucałam te, które oddam, także te wszystkie, które nie wylądowały na stoliku albo na prawej stronie, powędrowały do kolejnego właściciela.
Pozbyłam się tutaj 5 i szczerze mówiąc nie spodziewałabym się, że oddam te dwie. Także jestem z siebie całkiem dumna. Słuchajcie, filmy mamy tutaj na górnej półce naszego, jak to się nazywa? Naszego regału. Natomiast nie wszystkie tutaj są moje, więc ja teraz wyciągnę i przejrzę te, które są moje i po prostu to dam Wam w przyspieszeniu i pokażę, co zostawiłam, a co oddałam. No i oczywiście te, które są Abby, po prostu zostawię, bo no, nie jest to moje, żeby przeglądać. Dobra, i słuchajcie, przejrzałam wszystkie filmy i powiem Wam, że okazuje się, że Abby ma połowę tego, co ja. W sensie ma tyle samo, co ja. A myślałam, że większość tutaj jest moja. I słuchajcie, będziecie ze mnie dumni, bo zobaczcie, ilu filmów się pozbyłam. 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 17, w tym jeden z nich to Harry Potter. Wiem, nie wierzycie mi, ale Abby ma w tym momencie pełną wersję 5, taką tam w pudełku stoi u góry. A ja i tak czy inaczej chciałabym kupić taką wersję ładniejszą, a nie jakąś pojedynczych filmów. Więc tak, tyle oddaję. Wytrę tą półkę i poukładam te rzeczy, które zostawiam z powrotem. I teraz przyszedł czas na książki, czyli raz, dwa, trzy, te tutaj 4 regały.
Na razie z pierwszej półki oddałam 5 książek. Ja mam z książkami taki problem, że one nie tracą przydatności, mogą sobie leżeć i ja mam po prostu niestety bardzo trudny czas z oddawaniem książek i stwierdziłam, że zrobię dwie kupki książki, które już czytałam, więc tych na te będę patrzeć troszeczkę inaczej i te, które, czekajcie, o, które chcę przeczytać. I jak skończę wszystkie trzy półki, to jeszcze raz te książki przejrzę, także jestem w trakcie. Ile ja mam książek do przeczytania? Przecież ja się powierzę zaraz. Słuchajcie, będziecie się ze mnie śmiać. Mam bana, słuchajcie, mam bana. Jeśli w ogóle do momentu przeczytania tych wszystkich książek kupię więcej niż dwie <laughs> książki, to nie wiem, zabijcie mnie. Wow. Ja nie sądziłam, że mam tyle nieprzeczytanych książek. Wiecie, skąd to się wszystko wzięło? Z tego, że The Works miało wyprzedaż książek za 20 pensów każda albo za 10 pensów każda i właśnie tak ja zostałam z tyloma książkami.
Słuchajcie, no <laughs> Kakusiu! Help! Ja wiedziałam, że książki będą dla mnie trudniejsze niż kosmetyki, ale nie sądziłam, że aż tak bardzo. Ja mam aż tyle książek Cobena? Tutaj mam na przykład username Regenerated Joe'ego Saga podpisane. Dajcie znać, czy chcielibyście to na rozdanie, bo ja tego raczej już czytać drugi raz nie będę, ale to jest w stanie idealnym, jest podpisana przez Joe, więc dajcie mi znać, czy byście byli zainteresowani takim rozdaniem. Tutaj mam Girl Online Going Solo i też podpisane przez Zoe i też dajcie znać, czy chcielibyście właśnie rozdanie z tą książką, bo ja już ją przeczytałam, pewnie drugi raz też nie będę czytać, a może przez to, że jest podpisana, któraś z Was by chciała. I ten z 2014 zostawię, bo to jest z koncertu, który pierwszy raz byłam, ale 2017 oddam, więc te trzy książki tutaj są Abby. Więc to włożę też tutaj, bo ona jest taka wysoka, że idealnie się tu mieści, słuchajcie.
Dobra, i teraz jak na razie oddaję całkiem okej ilość książek, jak na pierwszy raz. Tutaj mam sagów. Dajcie mi znać, czy chcecie je na rozdanie. Na razie je odłożę na bok, dopóki będę wiedzieć, czy jesteście tym zainteresowani, czy nie. Natomiast oddaję tutaj 23 książki. Oddaję na razie 23 sztuk. 23 sztuki. Tu widzę na przykład, że ewidentnie czytałam tą, a totalnie nie pamiętam, więc no nie zatrzymam jej. I teraz tutaj wyciągnę tylko te, zmyję te trzy półki i trochę będziemy wkładać dalej, trochę będziemy dalej przeglądać. Na razie, słuchajcie, to są wszystkie książki, których jeszcze nie czytałam, które zostawiam, a to są książki, które już czytałam.
To wszystko leci dalej.
Więc końcowo i finalnie oddajemy te wszystkie książki. Więc chyba nie tak źle.
I to jest, słuchajcie, tyle. Przejrzeliśmy wszystko. Jak widzicie, oddałam o wiele więcej książek, niż się spodziewałam, szczerze mówiąc. Dajcie znać, jak to jest u Was z tą kategorią. Czy zaliczacie się do osób takich jak ja, które kochają fizyczne książki, czy przerzuciliście się już na Kindla, czy zamierzacie przerzucić się na Kindla? Jestem bardzo ciekawa, jak tam u Was właśnie z rzeczami z tej kategorii, także koniecznie mi dajcie znać w komentarzach. Jeśli film Wam się spodobał, to nie zapomnijcie zostawić kciuka w górę, dać o sobie znać w komentarzu, a jeśli jeszcze nie subskrybujecie, to przypominam, że jest przycisk subskrybuj na dole. I tak, ja bardzo dziękuję, że ze mną dzisiaj byliście i przeglądaliście książki, płyty i filmy. Ja się z Wami żegnam a my widzimy się już jutro.